Dzień dobry, Suski Bartłomiej, Przegląd Kostrzyński się kłania. Jak widzimy, jeszcze chyba wasza wioska nie jest do końca gotowa.
No, jeszcze nie jest, ale i tak jesteśmy na piersi na polu, <laughs> w takim układzie.
Aha, a jakie plany są? Kiedy tutaj coś zacznie się, że tak powiem, kolokwialnie dziać?
W czwartek będziemy już rozstawiać resztę namiotów. No, od czwartku przygotowujemy, stroimy wszystko. Na razie wyprzątnęliśmy i duże namioty już stoją.
Mhm.
Teraz jeszcze tylko małe dekoracje. 31 zaczynamy już powoli gotowanie i po południu będziemy już rozdawać jedzenie, a pierwszego już jedziemy na całego tutaj.
Mhm. Co tutaj mogą oczekiwać ludzie, którzy przybędą na przystanek Woodstock? Niektórzy tu będą po raz pierwszy przecież, więc nie wiedzą, co oferujecie. Taka mała reklama może? <laughs> Dlaczego warto akurat tutaj przyjść?
Odpocząć.
Odpocząć.
Tak. To, co mnie na tym naszym kawałku ziemi woodstockowej cieszy, to to, że sprzątamy śmieci cały czas i rzeczywiście przychodzi dużo ludzi, żeby siąść, odpocząć.
Mhm.
Jest spokojnie, czysto. Też dobra muzyka, to chyba jak na całym Woodstocku, jedzenie wegetariańskie, warsztaty. Mamy parę ciekawych osób na warsztaty, a więc można przyjść, spędzić trochę czasu, dowiedzieć się rozwoju, samorozwoju, też jogi, spotkania z astrologiem ciekawe, dla dziewczyn makijaż indyjski, dla wszystkich jakieś indyjskie niespodzianki.
Warsztaty jakiego rodzaju? Mhm.
Mamy prosto z Indii, przywieźliśmy sporo różnych rzeczy.
Mhm.
Podzieliliśmy muzycznie Woodstock w tym roku bardziej, czyli w tym dużym namiocie z tej strony będziemy mieli indyjskie muzykowanie i granie od godziny 15 do późnych godzin nocnych tutaj będzie. A w tym namiocie zostawiliśmy ten namiot do muzyki, czyli tu będzie scena i w ciągu całego Woodstocku 20 zespołów codziennie od 17 do 24 albo do 1 w nocy koncerty.
No brzmi to zachęcająco, ale intryguje mnie ten wóz.
Ten wóz, ten wóz, ten wóz.
Co on oznacza? Czy ma jakąś symbolikę, czy do czegoś służy, czy...
<laughs> Tak, tak. Właśnie remontujemy go, bo przygotowujemy go do... To się nazywa Ratha Yatra. Co roku, każdy, kto już był na Woodstocku, to widział. Co roku robimy taką paradę z tym wozem. Mamy tutaj wygodnie, bo jest ulica asfaltowa, więc w tą i z powrotem. Codziennie od godziny 13 do 15 parada. Można się przyłączyć do niej. Woodstockowicze ciągną ten wóz na linach. Jest to przeniesione prosto z Indii. Festiwal wozów w Jagannath Puri co roku się odbywa. I jest to jedno z kolorowych, fajnych świąt. Zbudowaliśmy sobie taki wóz. Nie w związku z Woodstockiem, on już ma w tym roku 10 lat w sumie. Dlatego robiliśmy dziś remont tego wozu po 10 latach. Robimy też inne festiwale, gdzie go używamy.
Jasne. A tutaj Food for Peace, czyli jedzenie dla pokoju, tak?
Food for...
Można tak to przetłumaczyć.
Tak, tak można to przetłumaczyć, tak.
Zapowiada jakieś przysmaki także, tak?
<laughs>
<laughs> Czy kuchnia indyjska, czy coś?
Tak, kuchnia indyjska, zdecydowanie indyjska, kuchnia wegetariańska.
Mhm.
Przede wszystkim staramy się w taki dodać trochę energii, gorące posiłki energetyczne no trudno już mówić teraz o symbolice, bo symbolika to dla każdej osoby jest inaczej. To, co w tamtym roku kosztowało 2 zł, teraz kosztuje 5 wszędzie. A więc staramy się przynajmniej zwrócić koszty, bo z zakupionych produktów. No i co? W tamtym roku wydaliśmy ponad 100 tysięcy porcji. Przygotowujemy się na duże gotowanie.
No to cóż, życzymy powodzenia i na pewno Was odwiedzimy. Dzięki bardzo, do zobaczenia.
Dziękuję, zapraszam również. Do widzenia.
Kończymy, tak? Okej.